Dzień dobry, jestem Baku, jest ze mną jeszcze Łapa, przywitaj się.
Cześć, cześć, cześć. Cześć.
Cześć. Zróbmy sobie jakiś quiz. O, ile masz w sobie ideału?
Dużo.
<laughs> No nie wiem, zaraz się okaże. Zobaczymy, jestem a realistą, bo jednak żyję w realnym świecie, a nie takim zmyślonym. Dobra. Jaką cechą charakteru się odznaczasz? <laughs> No, jestem niezwykle zabawny z tego, co mi dziewczynki mówiły.
No, jesteś zabawny.
No, <laughs> dzięki, dzięki. No, bo z tym się wiąże taka historia, że zawsze jak y, mówię takie, o, o mówimy się, ona, a, zabawny jesteś, nie?
No, no, bez kitu.
No, co robisz w wolnym czasie? Hmm, staram się zająć moim hobby, czyli nagrywanie filmików na E T. To jest moja pasja. Jak myślisz, czy jesteś pomocny? Tak, rozwiązuję ankiety. Czy dobrze się uczysz? Hmm, no niezbyt dobrze. Zwykle są to jedynki, dwójki albo trójki, albo nic. Zero też się liczy. Czy już wiesz, co chciałbyś robić w przyszłości? Nie do końca, ale może zwiążę swoją karierę z YouTube'em. Jaki masz styl ubioru? No na pewno nie indyjski, bo mieszkam w Polsce. No nie wiem. Zwyczajnie. Jak bardzo jesteś pracowity? Nie do końca, no. Teraz na przykład mam dobry humor, to trochę pracuję tam nad filmikami. Po szkole, ukośnik pracy, zmęczony wracasz do domu. A, to pomijamy, ja tam nie chodzę. Czy lubisz czytać książki? Nie lubię. Nie lubię książek. Czy starasz się dbać o swój wygląd? Oczywiście zawsze wyglądam schludnie. Pozdrawiamy klepę. Na co zwracasz uwagę u drugiej osoby? No życzliwość. Jak jest ktoś miły, to ja go bardzo lubię. Na przykład Łapę lubię, a on miły jest. Zdaj się na los. Wynik nie świadczy o twoim charakterze, każdy jest równie wspaniały. O, gdzie jest wynik? Brakuje jednej odpowiedzi. A co? Aha. Ojej. Ojej, coś mi... O, n- nieważne. Dobra, odpowiedzmy na pytanie. Szybciutko. Pistolet do masażu Booster. Za czterdzieści dolarów. Czekaj, co to za wynik? Pistolet do masażu? Przecież ja chciałem być idealny. Dobra, wyłączam to. A, o! Wow, gratulujemy, jesteś naprawdę miły, pomocny i kulturalny. Tak trzymaj, nigdy się nie poddawaj, jesteś bardzo bliski ideału lub już z nim jesteś. Koniecznie podziel się wynikiem w komentarzu. A, to wy się podzielcie swoimi wynikami w komentarzu pod moim filmikiem. Cześć.